Kilka ciekawostek i faktów na temat goryli. Goryle oczywiście małpy, które robią olbrzymie wrażenie, nie tylko ze względu na to, że ich waga, wielkość jest naprawdę imponująca, ale też ze względu na to, jak się zachowują i jakie są. Należą do ssaków naczelnych, do rodziny człowiekowatych, do rodziny, do której poza gorylami i szympansami oczywiście należymy my, ludzie. Żyją w lasach tropikalnych w Afryce. Mamy goryla zachodniego i wschodniego. Do tego mamy goryle górskie i goryle nizinne, które różnią się niektórymi cechami wyglądu. Między innymi tym, że nizinny jest troszkę mniejszy od górskiego, a podgatunek górski ma troszkę dłuższe i ciemniejsze włosy. Ale wielkość. W pozycji wyprostowanej samice mają do 152 cm wzrostu, samce do 183 cm. Maksymalnie rekordowo to 196 cm. I waga, olbrzymia waga, ponieważ w naturze goryle mogą ważyć do 225 kg, a 100, 100 kilkadziesiąt kilogramów to jest coś normalnego. Czyli przy wzroście na przykład 1,80 m, goryl ważący 200 kg, 180 kg to jest coś normalnego. To daje nam pojęcie, jak mocno i ciężko zbudowany jest goryl. Rekord w niewoli to 270 kg. Prowadzą naziemny tryb życia, tylko młodsze osobniki, lżejsze osobniki wspinają się na drzewa. Duże, ciężkie osobniki, no te drzewa omijają z wiadomych przyczyn. Są roślinożerne, choć bardzo, bardzo rzadko zdarza im się zjadać owady. Ale to oznacza tylko tyle, że na przykład te owady mogą maksymalnie stanowić 1-2% ich diety. Ciąża trwa 8,5 miesiąca i gorylice zachodzą w nią co 3-4 lata. Dojrzałość u samic następuje po 10-12 latach, u samców po 11-13 latach. W stanie dzikim żyją do 30-40 lat, w niewoli do około 50, chociaż rekord to 54 lata. Jeszcze kilka różnic pomiędzy tymi różnymi rodzajami goryla. Na przykład u goryla nizinnego mocniej wystają brwi. Głowa jest troszkę większa i grubsza. Goryle nizinne żyją do wysokości około 1600 metrów nad poziomem morza, natomiast goryle górskie od 2200 nawet do 4200 metrów nad poziomem morza. Oczywiście żyją w grupach rodzinnych do 30 sztuk i taka grupa rodzinna spokojnie, można powiedzieć, nie pasie się, tylko zjada ten pokarm roślinny i przemieszcza się po swoim terytorium. Takie terytorium to kilka kilometrów kwadratowych. Nie lubią wody i ją omijają jak tylko się da. Dlatego główna w ich diecie sposób pozyskiwania tej wody to po prostu ta woda pochodzi albo z rosy, ale głównie po prostu z roślin.
i owoców. Dzięki temu dostarczają tą wodę do swoich organizmów. Posiadają linie papilarne, oczywiście niepowtarzalne, tak jak my ludzie. W latach 60. złapano goryla albinosa, który trafił do zoo do Hiszpanii i tam stanowił naprawdę coś, co robiło wrażenie, ponieważ to jest jedyny znany przypadek goryla albinosa. Plecy samców, gdy stają się dorosłe, dojrzałe, stają się białe, a raczej ich sierść staje się tam biała. Dlatego nazywamy je wtedy srebrzystogrzbietymi. Nie oznacza to, że są stare, że to jest siwizna, tylko po prostu, gdy dojrzeją, tak się dzieje. Oczywiście goryle są zagrożone wyginięciem. Z powodu zmniejszania się ich siedlisk, ta liczba goryli znacznie się zmniejszyła od tej liczby, która na przykład była 50 lat. Ale trzeba pamiętać, że od kilku lat dosyć intensywnie opiekujemy się tymi gorylami, a raczej nie opiekujemy, tylko po prostu im nie przeszkadzamy i ta populacja goryli się ustabilizowała, a w niektórych miejscach nawet się zwiększyła. Więc goryle to bardzo fascynujące zwierzęta, bardzo silne, tu nie wspomniałem, ponieważ goryl potrafi podnieść kilkaset kilogramów i to taki niewytrenowany, niećwiczący goryl potrafi podnieść ponad pół tony. Niektórzy twierdzą, że nawet mogą blisko tony podnieść. To robi olbrzymie wrażenie, no ale wiemy, że małpy potrafią być kilkukrotnie silniejsze od ludzi. Dziękuję na dzisiaj. Oczywiście o gorylach można by jeszcze długo mówić. Może kiedyś powstanie kolejny materiał, który zagłębi się bardziej w te różnice pomiędzy tymi gorylami zachodnimi, wschodnimi, nizinnymi, górskimi i pomówimy trochę o ich zachowaniu i historii oraz ochronie. Ale na dzisiaj dziękuję. Zapraszam na inne materiały. Zapraszam też do udostępnienia, opublikowania, podzielenia się tym materiałem, do naciśnięcia dzwoneczka. A na dzisiaj dziękuję i do usłyszenia i zobaczenia ponownie.